Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na krótką chwilę refleksji. Tabga. Tabga, tak nazywa się to miejsce na północno-zachodnim brzegu Jeziora Galilejskiego, gdzie Pan Jezus wysiadł z łodzi, gdzie zaczynają się takie łąki, trochę połoniny, które wznoszą się gdzieś tam wyżej, powyżej jest kościół o oktagonalnym kształcie, ośmiokątnym, upamiętniający Jezusowe kazanie na górze i 8 błogosławieństw, które wygłosił. Nad samym brzegiem Jeziora Galilejskiego w tej Tabdze jest taki niewielki kościół, kaplica upamiętniająca zjawienie się Jezusa po zmartwychwstaniu. Tam ten drugi cudowny połów, w którym ułowili 153 ryby i ten mały żar ognia, na którym piekły się dwie ryby, które przygotował Jezus na wielkanocne śniadanie dla swoich uczniów. A trochę powyżej jest kościół, taki dosyć surowy, prosty, większy od naszego, trzynawowy. Bardzo ciekawy, dlatego że ma nieprzezroczyste okna. Okna są zrobione z alabastru, wypełnione są alabastrem. Alabaster jest czymś w rodzaju marmuru, a właściwie skały gipsowej. I to dziwne się może wydać, że ktoś marmur czy właściwie gips kładzie do okien, takie tafle kamienne, ale alabaster bardzo mocno przepuszcza światło, tak miodowo, żółto, bardzo nieregularne są takie plamy, zacieki, trochę bursztynowe. Stwarza to taki niezwykły klimat. Jakbyśmy stanęli przed ołtarzem, to pod samym ołtarzem jest mozaika przedstawiająca ten dzisiejszy cud z Ewangelii. Jest koszyk z chlebami i dwie ryby. Przy czym w koszyku jest bardzo dziwnie. Przychodzą tam pielgrzymi i liczą czasem po parę razy, dlatego że w koszyku są przedstawione w tej mozaice tylko 4 chleby. 4 takie nieduże, okrągłe chlebki, tak jak to rzeczywiście tam było, dlatego że oni wtedy piekli chleby wielkości naszych placków ziemniaczanych, trochę większych niż taka kromka z weka, z jakiejś bułki. Takie łatwo było upiec. Ciasto rozrobione kładło się na rozgrzanym kamieniu, więc to nie mogło być duże i piekło się natychmiast. To było gotowe do spożycia. 4 bochenki. No jak 4, jak w Ewangelii jest 5 bochenków. Nawet jest mowa o tym, że Pan Jezus nakarmił 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. No nikt tych mężczyzn nie liczył, nie da się policzyć. To by trzeba było mieć jakieś specjalne narzędzia, siły do tego. Kiedy w Biblii czytamy, że czegoś czy kogoś jest 1000, to znaczy po prostu, że jest bardzo dużo, bo 1000 to jest coś, czego nie sposób policzyć. 5 chlebów i 5000 ludzi, czyli na każdy bochenek było po 1000 mężczyzn, czyli bardzo, bardzo dużo mężczyzn na każdy bochenek przypadało. A Pan Jezus tak pomnożył ten chleb, Że najedli się wszyscy i zebrano jeszcze 12 koszów resztek, tak żeby wystarczyło dla innych, dla tych, dla których wiarę, Ewangelię i ciało Chrystusowe zaniosą apostołowie, 12 apostołów, tak jakby każdy dostał koszyk z chlebem ciała Chrystusowego. Ten cud jest zapowiedzią Eucharystii, w której my uczestniczymy. No właśnie, ale czemu są 4 chleby w tym koszyku, tam w tej tabce, na tej mozaice? Żeby pokazać, że ten piąty chleb do kompletu to jest ten, który leży na ołtarzu. Hostia to jest piąty chleb. Kapłan, kiedy unosi w geście podniesienia ten piąty chleb, to razem z tą mozaiką pod ołtarzem na podłodze robi się komplet. To właśnie, żeby jakby pokazać, że ten cud dzisiaj rozmnożenia chleba, nakarmienia tysięcznej rzeszy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, to jest cud Eucharystii. Pan Jezus daje swoje ciało na pokarm i starcza go dla wszystkich, bo to ciało jest obecne w zwykłej postaci zwykłego chleba, właściwie niewiele mniejszego niż te chlebki, które tam były w tej tabdze, które oni mieli do dyspozycji. Z małej cząsteczki, z małych cząsteczek składa się ciało Chrystusowe. Ksiądz Rafał powiedział na początku, że dzisiaj jest odpust porcjunkuli. To słowo porcjunkula znaczy tyle, popatrzcie, ono jest trochę podobne do naszego słowa porcja. Co to jest porcja? No kawałek na przykład ciasta, kawałek tortu, to jest jakaś porcja. To jest cząstka. Porcjunkula właściwie znaczy tyle, co dosłownie cząsteczka, maleńka cząstka. Ten kościółek się tam nazywał. On ma tyle wspólnego z tą Tabgą, że po pierwsze zbudowali go pielgrzymi, którzy byli w Ziemi Świętej i przynieśli z sobą tam z Ziemi Świętej do Włoch odrobinę Ziemi Świętej, dosłownie w jakimś woreczku. I tam rozsypali, a wzięli tę Ziemię Świętą, zebrali w Dolinie Jozafata. To jest ta dolina między górą Syjon a górą Oliwną, tam gdzie płynie potok Cedron. I tam u brzegu tej doliny, na skraju Góry Oliwnej jest grób Matki Boskiej. Oczywiście pusty, bo Matka Boska wzięta do nieba. Oni stamtąd nabrali tej ziemi i tam zbudowali taką kapliczkę małą z wizerunkiem Matki Bożej. Mówili, że to Matka Boża z Doliny Jozafata, że to pamiątka tego pustego grobu Matki Boskiej. I tym kościółkiem opiekowali się mający swoje opactwo nieopodal benedyktyni. Ci sami, którzy opiekują się tym kościołem rozmnożenia chleba w Tabdze, w Ziemi Świętej. Ale im ten kościółek, ta kapliczka do niczego nie była potrzebna, popadła w ruinę.
Franciszek, jak słyszeliśmy na początku mszy świętej, zaopiekował się, zresztą dostał w prezencie od benedyktynów tę kapliczkę, wyremontował ją, tam wokół te swoje budy, zwane ładnie szałasami, postawili pierwsi franciszkanie. To było takie zbiorowisko właściwie franciszkańskich slumsów wtedy, zbudowane, sklecone z byle czego w duchu ubóstwa. I kiedy papież był niedaleko, Franciszek poszedł do niego prosząc, żeby w tej kapliczce, przy której jak się człowiek modli, to słyszy głosy aniołów, żeby kto tam się wyspowiada i przyjmie komunię świętą, żeby dostąpił łaski odpustu, pojednania z Bogiem. I właściwie oryginalnie to się nawet nie mówi odpust porcjunkuli, tylko pojednanie albo przebaczenie asyskie, bo w Asyżu tak nazwano ten przywilej. Papież spytał Franciszka, no dobrze, a na ile lat chcesz ten odpust? Bo Stolica Apostolska najczęściej taki przywilej daje na tam 2, 3, 5 lat. A Franciszek mówi, nie, nie, ja nie chcę tego na jakiś ograniczony czas, tylko ja chcę, żeby to wszyscy, którzy tam przyjdą, zawsze mogli ten odpust dostąpić. Papież się chwilę namyślał, ale w końcu dał ten przywilej i od początku, od czasów świętego Franciszka, tam, w tym kościółku, kto przychodził, kto się wyspowiadał, przyjął komunię świętą, uważało się, że jest pojednany z Bogiem. To było to pojednanie asyskie, mówiąc inaczej, dostąpił łaski odpustu. Potem kolejni papieże rozszerzyli ten odpust, który zaczynał się wieczorem 1 sierpnia, a kończył wieczorem po nieszporach 2 sierpnia na wszystkie kościoły franciszkańskie, aż w końcu Paweł VI już pod koniec lat 60. rozszerzył ten przywilej na nie tylko wszystkie kościoły franciszkańskie, nieważne czy parafialne, czy nie, jeżeli są, opiekują się nimi franciszkanie, a także na wszystkie kościoły parafialne. Dlatego w naszym kościele dzisiaj ten odpust też można uzyskać i jego łaskę tego asyskiego pojednania, czy asyskiego przebaczenia, jak to się mówi, cząstka, maleńka cząstka, tak, maleńka cząstka Bożego Miłosierdzia objawia się, tak jak maleńka cząstka ciała Chrystusowego jest w każdej Komunii Świętej, dostępujemy tej łaski. Pan Bóg przychodzi do nas w takich maleńkich znakach, w porcjunkulach, nie tylko w wielkich wydarzeniach, w jakichś wielkich swoich dziełach, ale właśnie w czymś takim małym, niepozornym, jak opłatek Komunii Świętej, jak okruch chleba eucharystycznego. Ten, którego nie może pomieścić cała ziemia, cały świat, mieści się w kawałku chleba. I to jest właśnie ten cud. I to jest przejaw obecności Boga, który jest wszechmogący, który wszystko może. Starajmy się w takim duchu właśnie przeżyć dzisiejszą mszę świętą, Komunię Świętą. Tak jakbyśmy tam byli w tym tłumie, w tabdze tych obdarowanych chlebem pomnożonym przez Jezusa.
Tak jakbyśmy byli we Włoszech, w Asyżu, tam w tym dolnym kościele, którym opiekują się ci franciszkanie, co chodzą w brązowych habitach, tak jak u nas tutaj w górkach po sąsiedzku. To oni właśnie mają tam na dole, u stóp właściwie Asyżu, bazylikę zbudowaną wokół tego kościółka. Tak na marginesie, gdybyśmy chcieli zobaczyć kopię czy też model Porcjunkuli, moglibyśmy pojechać na pielgrzymkę do Franciszkanów w Wieliczce pod Krakowem. Tam kilka lat temu odtworzono tę asyską kaplicę Porcjunkuli. Tam sobie można zobaczyć, jak to wygląda. Może trochę dziwnie i zaskakująco, bo w kościele jest mały kościółek, mała kapliczka, którą święty Franciszek uprosił jako miejsce, taki widzialny znak szczególnej łaski, której my dostępujemy w sposób niewidzialny, postrzegając tę łaskę, łaskę obecności i przebaczenia, pojednania z Chrystusem tylko oczami naszej wiary. Amen.